Fala zwolnień w W W E. Na pewno nie kojarzy nam się to, słuchajcie, z czymś dobrym, ponieważ w związku z takimi zwolnieniami w ostatnich latach z federacji W W E odeszło naprawdę wielu czołowych zawodników, zawodników, których przynajmniej ja naprawdę bardzo lubiłem oglądać. Niestety fala zwolnień wróciła, w nieco mniejszym wydaniu, natomiast wróciła i w zeszły piątek okazuje się, że z federacji W W E zostało zwolnionych kilka zawodników, między innymi Jinder Mahal. Jest to dość dziwne, tym bardziej biorąc pod uwagę to, że jeszcze kilka tygodni temu miał on segment z The Rockiem. Teraz dowiadujemy się, że Jindera Mahala w W W E już nie ma. Tak samo nie ma kilku innych zawodników i właśnie o tym chciałbym powiedzieć wam w dzisiejszym odcinku i przedstawić prawdziwy powód, dlaczego tak się wydarzyło, czy jest tutaj w ogóle jakieś drugie dno. Informowałem o tym na karcie społeczności dla wspierających kanału, ponieważ jest was tutaj naprawdę bardzo dużo i dziękuję każdemu z osobna. Jeżeli chcielibyście otrzymywać informacje odnośnie nadchodzących rzeczy, publikacji filmów, czy rzeczy, które po prostu dla was planuję, a takie są naprawdę w drodze, to zapraszam was do wspierania kanału, ponieważ tam stwierdziłem, że jako taka rekompensata dla osób, które po prostu wspierają ten projekt, będę te informacje sprzedawał na samym, samym początku, nawet jeśli jeszcze nie są w stu procentach potwierdzone, żebyście po prostu z pierwszej ręki wiedzieli, co się dzieje. Oczywiście każdego z was zapraszam także do subskrypcji kanału, zostawcie polubienie pod tym materiałem, by zyskał jak największy zasięg i oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Dajcie znać, co sądzicie o tych zwolnieniach, o których za chwilę porozmawiamy. Jak zdążyłem powiedzieć, federację W W E opuścił Jinder Mahal. Nie jest to jedyna osoba, która z federacją się pożegnała, ponieważ do niego w piątek dołączyły takie osoby jak Veer, Sanga, czyli całe w zasadzie Indus Sher. Jest jeszcze Xyon Quinn i Xia Li, czyli zawodnicy, którzy w zasadzie nie występowali w W W E zbyt często i nie mieli jakichś mocniejszych storyline'ów. Oczywiście poza Jinderem Mahalem, który, tak jak powiedziałem, kilka tygodni temu miał segment z The Rockiem. Później miał walkę z Sethem Rollinsem o mistrzostwo World Heavyweight. Jego powrót zresztą, pamiętam, był zapowiadany jako powrót byłego mistrza W W E, ponieważ tak, Jinder Mahal jest byłym mistrzem W W E i szczerze mówiąc, jego kariera była naprawdę całkiem przyjemna. Być może nawet jeśli będziecie chcieli, to nieco bardziej przyjrzymy się jego karierze i tego, jak ona wyglądała, jeżeli chodzi o Federację World Wrestling Entertainment. Jeżeli chodzi o oficjalny komunikat ze strony W W E, to takiego nie dostaliśmy, natomiast każdy z zawodników, o których przed chwilą powiedziałem, wypowiedział się na swoich portalach społecznościowych. Pierwsza informacja, która w ogóle ujrzała światło dzienne, jeżeli chodzi o zwolnienie, to był tweet Jindera Mahala, który brzmiał I quit, Maharaja out i dał tam emotkę worka pieniędzy. Nie wiem, co dokładnie mogłoby to sugerować, natomiast jedyna rzecz, która przychodzi na myśl, to od razu cięcia budżetowe.
I tak też moglibyśmy przedstawić to jako prawdziwy powód zwolnienia tych zawodników. Taki powód na pewno moglibyśmy dać za czasów Vince'a McMahona, natomiast teraz pamiętajmy, Vince nie ma nic do czynienia z W W E i na pewno nie jest to decyzja McMahona. Jak się okazuje, prawdziwym powodem zwolnienia tych zawodników miałby być brak planów po prostu na te osoby. I niestety, ale taka jest prawda, moi drodzy, niestety żadnego z tych zawodników aktywnie w ostatnim czasie i regularnie nie oglądaliśmy. Faktycznie, Xyon Quinn walczył z Bronem Breakkerem jakiś czas temu. Jinder Mahal miał segment z The Rockiem, potem walkę z Sethem Rollinsem, ale zniknął. Federacja W W E po prostu nie miała planów dla tych zawodników i jak się okazuje, to było głównym powodem ich zwolnienia. Planów tych i nie było, i nie będzie, ponieważ po prostu nie widzieli oni nic, jeżeli chodzi o przyszłość dla tych zawodników, dlatego do takich zwolnień miałoby dojść. Jinder Mahal, co ciekawe, także na swoim Twitterze ustawił w opisie, w bio Free Agent i dodał tam dziewięćdziesiąt dni. Na początku widząc to myślałem, że Jinder będzie sobie odliczał z każdym dzień kolejny dzień do zostania wolnym agentem, natomiast nie, te dziewięćdziesiąt dni utrzymuje się przez już kilka ostatnich dni. Prawdopodobnie więc oznacza to, że za dziewięćdziesiąt dni Jinder Mahal będzie wolnym agentem i być może wtedy dołączy do jakiejś innej federacji, na przykład All Elite Wrestling, bo i takie już plotki się pojawiały. Jinder jest dla mnie, słuchajcie, największym zdziwieniem, bo miał segment z The Rockiem w tym roku, miał walkę z Sethem Rollinsem o mistrzostwo World Heavyweight i przeszłość, którą miał w tej federacji, jest naprawdę ciekawa i osobiście powiem wam, że ja naprawdę Jindera Mahala lubiłem oglądać. Miał w sobie to coś, co jakby przykuwało uwagę i nawet jego title reign naprawdę przypadł mi wtedy do gustu. Jednak nie tylko o Jinderze wypada, słuchajcie, powiedzieć, ponieważ inni zawodnicy także zostali zwolnieni. Całe Indus Sher opuściło W W E. Veer Mahaan, podobnie jak Sanga, dodali wpisy na swoich Twitterach. Sanga w ogóle dodał kilka wideo, w których mówił nieco więcej na ten temat i było to w ich ojczystym języku. Veer Mahaan, tłumacząc, napisał, słuchajcie, jeśli chodzi o honor i szacunek dla nas, Hindusów, ofiara jest pierwszą rzeczą, żegnajcie W W E. Więc za bardzo jakichś krytycznych słów w kierunku federacji tutaj nie było. Sanga z kolei już od kilku dni, a w zasadzie już od ponad tygodnia, dodawał jakieś dziwne wpisy, które teraz wydają się być e, jakby zrozumiałe. Pisał on między innymi, że przyjdą dobre i złe czasy, posuniesz się do przodu i zostaniesz również zepchnięty do tyłu, że będzie zysk i będzie strata, ale najważniejsze jest to, żeby wierzyć w siebie i swoją ciężką pracę. Wszystko to oczywiście było pisane w ich języku, jak zresztą możecie teraz zauważyć. No i jakby Sanga dodawał też filmiki, o których wam mówiłem, gdzie ogólny tego wydźwięk był taki, by po prostu pozostawać, słuchajcie, pozytywnym. W jednym z tych nagrań Sanga powiedział również, że W W E oczekiwało fanów z Indii i chcieli ich pozyskiwać, Natomiast nie byli gotowi dać szansy właśnie dla zawodników, dla talentów z Indii, by jakkolwiek mogli się rozwijać. Jeżeli chodzi o Xia Li, to była ona zapowiadana także na Battle Royale, który dostaniemy już dzisiaj na gali Monday Night Raw i wyłoni on nową mistrzynię świata kobiet. Natomiast okazuje się także, że miała ona pojawić się już na oficjalnej grafice zapowiadającej to wydarzenie, natomiast zespół graficzny nie został o tym poinformowany. O tym pisało Fightful Select. Xia Li z kolei po prostu podziękowała W W E, podziękowała także Triple Ho'owi i podziękowała fanom. Wydaje się więc, moi drodzy, że nie ma tutaj żadnego drugiego dna i prawdziwym powodem zwolnienia tych osób jest po prostu brak pomysłów kreatywnych na ich przyszłość w federacji W W E. No cóż, jest to jednak faktem, ci zawodnicy zostali zwolnieni z federacji W W E i raczej nie chodziło tutaj o cięcia budżetowe, aczkolwiek emotka w wpisie Jindera Mahala mogłaby to sugerować. Raczej z informacji, które udało mi się wyczytać, a specjalnie czekałem z tym odcinkiem, by nagrać go dopiero dzisiaj i regularnie śledzić to wszystko, co się dzieje, ponieważ były też informacje, że kolejne zwolnienia także mogły mieć miejsce, natomiast na czas nagrywania tego filmu tych zwolnień jeszcze nie było. Być może zmieni się to po gali Monday Night Raw i jeśli tak się stanie, na pewno będę was o tym informował, lecz na ten moment są to wszystkie informacje, a prawdziwym powodem zwolnienia tych zawodników jest po prostu brak planu na nich w przyszłości. Może się to nawet zmieni. Drew McIntyre nawet pisał na Twitterze o tym, że już raz to okazali i Jinder Mahal zrobi to po raz kolejny, czyli został zwolniony, podbuduje swoją osobę i jeszcze do W W E wróci. Kto wie, być może tak się w przyszłości stanie. Niczego oczywiście nie należy, słuchajcie, przekreślać. Dziękuję wam w tym momencie za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej fali zwolnień, czy myślicie, że jeszcze ktoś może zostać zwolniony i czy za tymi zawodnikami będziecie tęsknić. Zostawcie polubienie pod materiałem, oczywiście subskrybujcie kanał, by ze wszystkimi filmami być na bieżąco, bo te regularnie są na kanale, a już wkrótce będę miał dla was bardzo ciekawą informację, która, myślę, wam, fanom wrestlingu, bardzo się spodoba. Ci, którzy śledzą kartę społeczności, to o tym wiedzą, a ci, którzy wspierają kanał, takie info dostaną wcześniej. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie, moi drodzy, trzymajcie się, życzę wam spokojnego dnia bądź wieczoru, zależy kiedy oglądacie, trzymajcie się i cześć.